Witam Was, z tej strony Szagi, oczywiście kanał Ciemna Strona Giercowania. Dziś na Xboxie trzysta sześćdziesiąt gram w World of Tanks w wersji właśnie na tą konsolę. I to będzie taka krótka bitwa. Postanowiłem sobie, że będę kręcił takie z World of Tanks filmiki, mm, takie jednobitwowe, tak? Czy wygram, czy przegram, po prostu e, nagram, bo takie filmy są, mi się wydaje, e, jak dla mnie, bynajmniej ja patrzę od siebie, cieszą się chyba większą popularnością niż kilka bitew, że tam przez pół godziny się ogląda. Oczywiście jak ktoś jakieś tam wyczyny dobre robi, to i pół godziny jest dobre. Ja niestety jestem takim e, dość przeciętnym graczem i w jednej bitwie idzie mi raz lepiej, raz gorzej. No, gram swoim ciężkim czołgiem oczywiście T czternaście. Tej mapy akurat tak za dobrze nie znam, ale pamiętam zawsze, że tutaj jest najlepsze miejsce, żeby się ustawić. Chociaż tym ciężkim czołgiem powinienem bardziej iść do przodu i zaatakować, ale zobaczymy. Także taka krótkie, takie krótkie serie będę wypuszczał, czy serie, krótkie bitewki. Ja sobie lubię z czasem obejrzeć po prostu jedną bitewkę krótką, parę minut, tak? Niż tam ślęczeć dłużej nad jakimś filmem. Zobaczmy, co tu się dzieje. A mamy jakiś cel. Dostał, już go dobili, dobrze. Także będę puszczał, może, może częściej mi się uda puszczać właśnie takie jedno, jed, parominutowe filmiki, parunastominutowe, bo te bitwy różnie trwają, tak? W zależności jak pójdzie. A gram swoim tym czołgiem, to jest czołg premium, który dostałem za to, że uczestniczyłem w wersji beta, już kiedyś mówiłem. A gram nim, bo bardzo lubię nim grać, ponieważ mi się udało go dość dobrze rozwinąć. Ja niedużo gram, także rozwijać wiele czołgów jest mi ciężko i akurat w tego dużo inwestuję. Mam już tych umiejętności dla załogi kilka. Także no mi, nim się akurat mi najprzyjemniej gra, ale będę też pokazywał inne czołgi, tak? Tą serię nazwę po prostu Krótka bitwa chyba, tak? I będę wrzucał raz w czas takie filmiki. Napiszcie, czy wam się to podoba. Ja na przykład bardzo lubię oglądać sobie filmy z World of Tanks. Często sobie jak coś robię, w, czy jem, czy coś tam, to sobie oglądam albo na tablecie, albo na komórce, albo na tym. Lubię sobie też podglądać, tak jak inni grają, bo sam nie mam tak dużo czasu, więc te mapy i, i niektóre sztuczki poznaję od innych ludzi.
Oj, tutaj miałem tak pięknie na celu Hetzera. Lubię sobie te sztuczki poznawać od ludzi, podpatrywać. A oglądam nie tylko z konsoli, bo z konsoli w sumie jest niedużo gameplayów w internecie. Ale oglądam sobie też dużo z wersji pecetowej. Tam ludzie naprawdę już cuda wycinają i, i można naprawdę fajne rzeczy podpatrzeć, które no, w, w wersji konsolowej też można e, użyć tych różnych taktyk i, i pomysłów. Twarda sztuka to trzydzieści cztery. Troszeczkę może źle strzelam. Może powinienem zaatakować. Widzę, że tutaj dostajemy niezłe bęcki, bo na razie jest no, pięciu naszych zniszczonych. Uch, ten T trzydzieści cztery ciężka sztuka, no wreszcie go zniszczyli. Mam też w tym swój udział. Także podglądam sobie te filmiki. Na P C-tach niektórzy ludzie wycinają naprawdę cuda. Taka fajna seria jest na oficjalnym kanale World of Tanks, ale pewnie to każdy wie. Tam są najlepsze takie bitwy chyba tygodniowe, czy coś w tym stylu, pokazują takie fajne sztuczki, różne, różne takie rzuty. Strzelam tu na pamięć, pamięciówki są dobre, bo czasami ostatni raz widziałem tego kolesia tutaj, tak? I on gdzieś jest, tylko nie jest wykryty. I czasami strzelanie na pamięć się udaje, że uda się kogoś trafić, tak? Tym bardziej, że widzimy na przykład, jak leci jego smugę po jego pocisku, tak? World of Tanks na wersji na Xbox trzysta sześćdziesiąt mocno się zmieniło, dodali bardzo dużo efektów, um, ulepszyli wygląd czołgu, więcej rzeczy się na czołgu rusza. Dodatkowo za czołgiem też idą różne takie fajne smugi, kurzu. No i to, co, czego nie ma, tak mi się wydaje, bo ja w wersję pecetową już dawno nie gram, czego nie ma na wersji pecetowej, czyli warunki pogodowe, tak? No ładnie, tutaj jedzie taki bydlaczek. Strzelamy na pamięć. O, ładnie. Tak myślałem. Myślałem, że on po prostu stoi po tym trafieniu dalej w tym miejscu, tylko znikł już mi z wizji. No może nie powinienem, nie powinienem tak się tutaj się ten... To jest ciężki czołg, powinienem może zaatakować, ale boję się wyjechać, bo jak pewnie wyjadę zaraz, to będzie... Będą straszne bęcki. W sumie co, na razie bronię tutaj pozycji, tak? Jakąś tą robotę wykonuję. Być może ktoś jakąś inną taktykę by obrał, ja sobie na razie taką bardziej chowańską. Tam widzę, że w miasteczku się nasi tłucą, tłuką ostro. No i niedobrze, niedobrze, bo było wyrównanie, a nawet mieliśmy przewagę, a... O, tutaj kolega woła S O S, tylko nie wiem, czy się puścić tam, a nie, już ktoś jedzie, dobrze. Jak się puszczę, to mnie tam boję się, że jakieś, no, są trzy niszczyciele czołgów, są gdzieś ukryte u nich. Dobrze, może tutaj go mi się uda o, jakoś uchronić, jak ten czołg na niego wyjedzie. O, ładnie trafiłem, szkoda, że, szkoda, że nie mocniej. Mm, ale myślę, że mu troszeczkę pomogłem, tak? Będzie miał teraz większe szanse, żeby ten czołg... O, już drugi raz się nie udało.
Ojej, niestety dużo mu nie pomogłem, bo go właśnie ten przeciwnik załatwił. Ojej, jakie pudło. Tak to jest czasami w nerwówce. No nie, to już jest szczyt.
To musiał poczuć.
Oj, panika. No jeszcze pamięcióweczkę, nie udało się. No jest źle, jest źle. Zostało nas, nas, została nas trójeczka. Może to troszeczkę źle rozegrałem. Mogłem może jechać tam do przodu i dokończyć te czołgi uszkodzone, bardziej, że mam całe życie i tutaj się kiszę. Ale mówię, przeważnie jak mam taki pomysł, to się kończy tym, że mnie te niszczyciele czołgów z daleka unieruchamiają i ten jeden zestaw naprawczy mi się szybko kończy. I, i jest po prostu amen. Zobaczymy. No na razie nie ma sensu już teraz wyjeżdżać, bo skoro jest nas trójka, to trzeba się chyba skupić na, na obronie. Tym bardziej, że tu blisko jest dojazd do naszej bazy, tak? I w ten sposób będę mógł też szybko zareagować, jeżeli tu przyjadą. Zobaczymy. Na razie poczekajmy, cały czas mam, cały czas mnie ktoś widzi, tak? To mi się wydaje, że tam z daleka, albo może jakiś niszczyciel czołgów. Nie, to tam z daleka ten kurczę. No ja niestety nie mam tego ulepszenia, że dalej widzę, bo tutaj poszedłem troszeczkę w inne rzeczy w tym ciężkim czołgu. To by się akurat przydało. No i do. Oberwałem, wychyliłem się, czyli gdzieś tam jest coś, coś bolesnego dla mojego czołgu. No niedobrze jest, bo się do naszej bazy zbliża. Ojej, została, została nas dwójka, dobra. E, raczej tej bitwy chyba już ciężko będzie wygrać tą bitwę, ale spróbujemy jeszcze pomóc tam tej naszemu niszczycielowi czołgów. Oj, dobrze, że rykoszet jednak. E, czołg jest twardy. Oj, tutaj niestety przyjął. Dobra, naprawiamy. Jest źle, jest źle, jest jeden niszczyciel czołgów. Ja, oj, i zostałem sam na sześć sztuk e, przeciwników, także już marne szanse. Tym bardziej, że właśnie zaczyna mnie panika zżerać, bo jak się zostanie samemu, bazę przyjmują i no to co robić, co robić, tak. Zobaczymy. Tutaj spróbuję się troszeczkę wychylić. Albo dobrze, wychylę się, może wezmę to wszystko na klatę, może akurat mi się uda przeżyć. Zależy, kto tutaj stoi. Już mnie wykryli. Oj, ciężki czołg, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Gąska, gąska. O, ktoś z Polski po ksywce widzę. Dobra, ale już nie mam szans, nie mam szans, nie ma szans, się już nawet gąsienica zerwana, już mnie wykończą. Wychyliłem się, no, no błąd chyba był. Mogłem jednak wychylić tylko samą, Tak, mogłem wychylić jednak chyba tylko samą wieżyczkę, bo te amerykańskie czołgi jednak tak mogą pod tym skosem strzelać. No ale to były marne szanse, bo oni czekali, tylko że ja się wychylę z daleka, pewnie nie, nie podjeżdżaliby tu reszta. Ten czołg przyjął. No. Dobrze, tak to wyglądała bitwa w moim wykonaniu. No marnie, mało, mało expa, mało wszystkiego. Mogłem to rozegrać inaczej. No ale mówię, będę nagrywał, czy przegram, czy wygram, będę wrzucał takie filmiki. Napiszcie, czy wam się podobało. No, dość dobrze mi poszło jak na drużynę. Reszta troszeczkę drużyny tak słabo poszła, ale no nie było źle. Ja się z wami będę żegnał. To co, tymczasem borem lasem. Hej!